Cześć, witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku na kanale. Parę odcinków temu mówiłem o tym, że właśnie buduję miasto. Dzisiaj skończyłem budowę i chciałbym wam wszystko pokazać i objaśnić. Chciałem też powiedzieć, że ogólnie to miasto będzie używane do różnych filmów typu o polskiej policji bądź straży pożarnej. Dobra, a więc ja nie przedłużam, przejdę już do pokazywania tych wielkich dwóch stołów. Tutaj mamy wjazd właśnie do Sosnowic. Mamy taką tablicę. Trochę roślinności. Tutaj mamy dróżkę prowadzącą do innej miejscowości, która się zwie Brzoza. Mamy tutaj początek jakiejś działki. Mamy pole. Droga jest nierówna. Wiadomo, tak jak y, raczej y, w, y, wszędzie w Polsce. Tutaj mamy y, taki blok, bardziej taką kamienicę. Tutaj mamy takie przejście. I tu jest wejście na zaplecze. A właśnie, zaplecze czego? Już wam pokazuję. Otóż właśnie te wejście, o którym mówiłem przed chwilą, to jest tył, to jest zaplecze do, od Żabki. No i właśnie, tutaj przechodzimy do trochę większej części. Tutaj mamy y, pierwszy komisariat policji w Sosnowicach. Mam tutaj odwzorowany środek, ale nie będę już rozbierał y, tego y, wielkiego monstrum. Pokażę wam, jak to wygląda od zewnątrz. Tutaj tak to wygląda. Szlaban, wjazd i tutaj mamy parking. Mamy y, ogólnie wyposażenie jednostki y, pokazane, to dwa samochody osobowe, dwa motocykle, jeden bus odznakowany, jeden bus nieodznakowany i jeden bus też stoi, tutaj taki zielony. Ogólnie nie jest on do policji, ale może służyć w bardzo wielu służbach pod tematyką kolorów, więc pokażę wam tutaj ten budynek. Tutaj mamy taki jakby Wydział Komunikacji Miejskiej, gdzie po prostu są rozrządzane autobusy, P K S-y.
i i tak dalej i tak dalej. Pokażę Wam teraz y, blok. Oto jest ten blok. Tutaj mamy wejście na klatkę, motocykl. Tutaj mamy y, kiosk ruchu, dos aptekę. Widać też tutaj okna. Ale pokażę Wam y, ten budynek od drugiej strony. To jest właśnie budynek od tyłu. Y, są tu jakieś graffiti, ale pokażę właśnie od tej y, kolejnej strony. Tutaj mamy y, właśnie piekarnię, cukiernię, a zwie się Pod chmurką. Mamy tutaj jakiś bankomat, zaparkowany samochód. Mamy tutaj krzyż, przystanek autobusowy, parking. Ale mamy też bar mleczny u Jarka. Pokażę Wam teraz też jednostkę Państwowej Straży Pożarnej. To jest Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Sosnowicach. W Sosnowicach Wam tutaj pokazuję. Mamy też tutaj właśnie przystanki autobusowe, tak. Tutaj obok remizy mamy też posąg Świętego Floriana oraz flagę Polski. Pokażę Wam teraz wyposażenie, jeśli chodzi o samochody remizy. Ogólnie w remizie jest dużo pojazdów. Tutaj mamy takie małe S L R T. Pokazywałem go na jednym z filmów, ale tutaj jeszcze tak zademonstruję. Mamy tutaj wóz drabiniasty. Mamy też taką przyczepę z łodzią motorową, taką zwykłą przyczepkę. Mamy też tutaj takie wózy ciężkie, jak widać. Pokażę Wam teraz taką inny obszar miasta. No to jest właśnie inny obszar miasta. Tutaj ten obszar, ten, że tak powiem, dzielą tory, na których jedzie pociąg. Tutaj mamy takie barierki i drogę. A właśnie. Tutaj mamy takie jeziorko, mamy tutaj jakiś ponton, jakąś łódkę, że tak powiem. Mamy plażę, trochę roślinności. Mamy też tutaj y, roboty drogowe, gdzie panowie przebud-, przebud-, przebudowywują y, tutaj drogę. Muszą z, rura, z rurami y, działać. Mamy też już prawie nieistniejącą w Polsce stację Lotos. Mamy tutaj dwa motory, parking, ale też reklamę Lego House'u. Pokażę właśnie teraz stację benzynową z drugiej strony, ale to zaraz, bo najpierw chciałbym Wam pokazać Dino.
Y, inspirowałem się do zbudowania Dino właśnie od jednego z youtuberów. Nie pamię- nie pamiętam nazwy, ale pokażę wam tutaj Dino też. No i co? Pokażę wam y, właśnie Dino i stację benzynową z drugiej strony. Właśnie, no a właśnie od tyłu nie mamy nic za bardzo ciekawego, bo mamy tutaj takie ogrodzenie od roboty drog- od robót drog- drogowych. Tutaj mamy takie małe zaplecze stacji. Tutaj y, też mamy taki duży, ogromny śmietnik, jakie są przy sklepach. Mamy też taki wózek. Zaraz pokażę, jak on wygląda. To jest wózek. Tak wygląda od boku. Myślę, że się fajnie prezentuje. Mamy też, wiadomo, trochę roślinności za Dino. Mamy też tutaj właśnie kamerę, jakiś towar, jakąś, jakieś butelki wody, jakiś papier, jakieś inne produkty. Pa- mamy też paletę. No to co, pokażę Wam teraz blok i szpital. A więc oto szpital powiatowy w Powiatowy Szpital w Sosnowicach. Ogólnie tutaj nie, nie chciałem go jakoś za bardzo rozbudowywać, bo też nie miałem na niego miejsca i klocków. Ale na razie to wygląda tak, może się coś zmieni. W każdym razie tutaj mamy na pewno S O R. Mamy też miejsce lądowania dla L P R-a. A tutaj, no właśnie, tutaj mamy taki blok. Tutaj mamy sklep Borys i taki ładny blok. Mamy też y, reklamę, y, że Dino jest za sto metrów w lewo na ulicy Głównej pięć. Jak widzimy, jest. Tak wygląda ogólnie ten budynek od tyłu, ma jakieś graffiti. Mm. Tutaj mamy też trochę roślinności, zaparkowaną ciężarówkę. Tutaj mamy miejsce, do którego y, każdy w swoim życiu musi pójść, czyli szkoła. Mamy też bank spółdzielczy w Sosnowicach. Myślę, że ładnie on wygląda. Tutaj mamy trawkę, drzewka, list, listki jakieś, przejście dla pieszych, pieszych. Tutaj mamy też taką fajną myjnię samochodową. Pokażę, jak ona wygląda od przodu. Od przodu wygląda tak. Myślę, że całkiem fajnie. No i właśnie tutaj mamy niezbyt ciekawe miejsce, ponieważ jest to y, <clears throat> Zakład y, karny w Sosnowicach. Jest to kawałek oczywiście, bo nie miałbym miejsca i klocków, aby zbudować cały zakład karny. Mamy tutaj taką bramę wjazdową, a w środku mamy taki przejazd, kraty. Tutaj mamy właśnie y, miejsce, gdzie strażnik może y, wejść i obserwować, co się dzieje. Mamy też tutaj okienko, żeby można było kontrolować osoby, które chcą wjechać do więzienia. Mamy tutaj kraty, drut kolczasty. Mamy tutaj też kawałek, jak widać, ym, podwórka, dzie- dziedzińca, gdzie ym, więźniowie wychodzą. I tutaj mamy taki mały korytarzek. No i co, widzowie, to było całe miasto. Y, to ogólnie nie była pierwsza, ale na pewno też ostatnia przeróbka miasta. Y, no i co? Do zobaczenia. Życzę Wam miłego dnia. Do następnego. Cześć.